Dzień dobry, witam was w pierwszym odcinku na tym kanale z Le Mans Ultimate i dzisiaj pojedziemy sobie z tej okazji, jako to jest, że, jako że to jest pierwszy odcinek, pojedziemy sobie autem Roberta Kubicy na torze Le Mans, czyli hypercarem A F Corse osiem trzy. Także co, zapraszam was do oglądania. Ustawmy sobie wyścig dwadzieścia minut. Jak widzicie, boty są ustawione na osiemdziesiąt dziewięć procent. Też was zapraszam na transmisję na żywo na tym kanale, właśnie z Le Mans Ultimate. Będę chciał jeszcze zrobić właśnie, jeszcze będę chciał zrobić na pewno Formułę jeden. Tylko teraz, o, no właśnie, bo teraz, no już tam kolizja jakaś była. <laughs> Dobra, jedziemy. Dobra. O, no co tu się... Co tu się wyda... Nie, ga-, zgasł mi. O, jedź, jedzie, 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 jedzie. Boże, co się dzieje z tyłu? Dobra. Oj, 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 oj. Dobra, co tu się wydarzyło, mi powiedzcie. Jedziemy sobie, jedziemy. Cadillac jedzie przede mną. No ja tu wpadłem w uślizg. No niestety hamulec za bardzo ten. A i go, dobra, i go bokiem zahaczyłem. Okej, on mnie w ścianę wpierdzielił, dobra. Mam nadzieję też, że te boty nie są ani za mocne, ani nie są za słabe. O i oczywiście źle zakręt przejechałem pierwszy, super. Dobra, jedziemy. Na osiem, osiem, dobra, sześćdziesiąt kilowatów, żeby wystarczyło nam na długą prostą. Bo tu i tak zaraz będziemy odejmować. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. A tu mogę, dobra, tu mogę szybciej na gaz wejść. Dobra, tutaj sto dwadzieścia damy. Chociaż nie, dobra, sto. Zaraz zmniejszamy, bo tu już jest ten zakręt w prawo, lewo. I później w prawo znowu. Dobra, zmniejszamy. Dobra, jedź. Mogę, dobra, trudno. Nie jest źle, nie jest źle. I sto kilowatów i jedziemy. Dobra, to będzie jedno oko-, okrążenie kwalifikacyjne, bo nie ma sensu drugiego. Bo nawet mi nie starczy tej, e, mo-, mocy. Dobra, sześćdziesiąt kilowatów, bo już mi czterdzieści. Bo już mi powoli zaczyna brakować tego, dwadzieścia. Ha-, do, opóźniam hamowanie do lewej, lewego zakrętu. Tu gaz, jedziemy. Dobra, tu mnie trochę rzuciło, ale to nierówności tu są. Bo tu jest to dohamowanie. Oj, trochę, trochę szybciej, szybciej zahamowałem niż myślałem, tak szczerze. Chciałem trochę, o wiele później zahamować, trudno. Dobra, osiemdziesiąt. Chociaż dobra, możemy tutaj stówkę dać. Bo tam już są zakręty takie szybkie później to. I wolniejsze przy okazji, więc teraz możemy zużyć trochę tego. dwadzieścia. I teraz, żeby tego zakrętu nie, nie zwalić. Jest dobrze, dobrze jest, dobrze. Ładnie weszliśmy. czterdzieści.
Oj! Trochę dobra, nie jest źle. Jakoś się odwróciłem. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. trzy trzydzieści trzy jakiś B M W zrobiło. trzy trzydzieści dwa jakiś tam jest teraz najlepszy czas. Dobra, jedziemy. Dobra, jedź, jedź, jedź. Dobra. Tu, i tutaj mnie też, o właśnie. Tu mnie zawsze też tak pociągało. Dobra, jedziemy. Sto, dobra, full, full już, full. No dobra, w sumie nie ma co. Już nawet. dwadzieścia kilowatów damy. Oj, trochę na trawę zjechałem. Aj, najechałem! Nie, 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 nie! Kurde, najechałem na ten. Czwarty. Aj, szkoda. Chociaż to i tak by nic nie zmieniło. Może byłby, może bym był przed y, Guidim. pięć jeden, ale tak to nie było szans. Dobra, minuta dwadzieścia dwa, ja czekam po prostu już na wyniki i słyszymy się za chwilę. Dobra, trzy sekundy zostały, już będę kończyć się okrążenia kwalifikacyjne. Na razie jestem na czwartym miejscu. Także drugi sektor najszybszy był, jeden dwadzieścia dwa. Yy, Toyota w ogóle jak ładnie. Ty, Mike Conway i Sebastian Buemi. Bardzo ładnie, jeden trzydzieści jeden, no. jeden trzydzieści dwa pięćset, jeden trzydzieści dwa osiemset, Pier Guidi. A w ogóle jestem lepszy od Fuoco, także niefabryczne Ferrari jest lepsze od jednego przynajmniej fabrycznego. Cel na ten wyścig jest taki, żeby wyprzedzić Pier Guidiego i Fuoco, żeby mieć za plecami. Musimy być przynajmniej lepsi od fabrycznych Ferrari. Nieważne na jakim miejscu, nawet możemy być na osiemnastym, ale musimy skończyć przed fabrycznymi Ferrara, Ferrari. To jest mój cel na ten wyścig. Na dwa, dobra, na dwadzieścia... Czekajcie, trzy, czyli nawet, czyli nawet, dobra, sześć i pół weźmiemy sobie. O nie no, nie aż tak, sześć i pół. Żeby nam starczyło na pewno. Dobra, sześć sześć niech będzie, trudno. Dobra, sześć cztery. Wolę mieć więcej niż mniej. Yy, nowe opony, jedziemy. O kurde, ty, ja chyba zrąbałem. Za mało wziąłem. sześć osiem lapa mi pokazał, ale zrąbałem trochę. Mogłem wziąć więcej nawet, te siedem mogłem wziąć. Nie, bo ja się nauczyłem tak jak w Formule jeden jest, że nawet zawsze mniej biorę. Bo zawsze jest ten safety car jakiś, czy coś. I później zawsze to paliwo się jakoś odrabia, tak? A tutaj to ja muszę właśnie się nauczyć, żeby brać o wiele więcej. To będzie wyścig o przetrwanie. Z pół kółka paliwo musi, musi się odrobić nam, można powiedzieć. Jezus! Toyota... Ja nie wiem, czy ja mogę tak sobie trzymać się za tą Toyotą, ale trudno. Jedziemy. Dobry start, dobry start. Jesteśmy na trzecim miejscu. Oj, tam... Co tu się dzieje? Tam ktoś mnie uderzył. Wpadnę chyba w Toyotę. Dobra, żyję. Mam lagi. Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale miałem lagi przez chwilę. Dobra, żyjemy. Drugie miejsce. Tam ktoś mnie w ogóle zahaczył, mam wrażenie. Bo poczułem, jakby ta kierownica zaczęła iść dziwnie. Musimy się uspokoić ten wyścig na razie, bo tu jest na razie chaos. zero osiem już do Toyoty tracimy, do Buemiego.
Dobra, tu źle trochę pojechałem, trudno. osiemdziesiąt kilowatów. O, bo już mnie zaczyna ten. Conway. No, ja pierdzielę! To jest coś niesamowitego. Dobra, wydedukujmy, czy ja zrobiłem to źle. Boże, tak, zacząłem skręcać, on... Ja... Dobra, ja, z... ja zrąbałem. Zacząłem na jego linię jechać. On nie ma gdzie pojechać. No, i mnie... Dobra, i przez to mnie zahaczył. Ale zobaczcie, jak ja zacząłem fikołki robić. <laughs> Ja pierdzielę. Co się dzieje? Jak ja... Ej, dobra, jak ja fikołki zacząłem robić. No, czyli mój błąd, ale widzę, że trochę, kurde, że tak o dwa procent będą się te boty zmniejszyć na początek, bo widzę, że już ciężko jest trochę. Nie no, ja z L M P kami jadę, no. No ludzie, co to jest? Nie, muszę boty, boty muszę zmniejszyć akurat. Jezu, co tu się dzieje? Dobra, od we-, o tutaj jedziemy od wewnętrznej i będzie mi zakręt. Dobra, już jednak nie. Dobra, żeby skończyć przed L M P dwójkami. Wiesz, to dziwnie brzmi, ale... Dobra, inaczej, żeby dojechać. <laughs> Kurwa, ten wyścig. Jestem przed ósmą L M P-kiem. Dopiero. Dobra, żeby nie być ostatnim hypercarem. To jest mój cel na ten wyścig teraz. Źle wszedł... No i źle wszedłem w zakręt, dobra. Nawet sobie widzicie, że ja się uczę jeszcze jeździć w tym L... O Jezus, w L M U. Także mogą być właśnie niedociągnięcia z tego, jak ja jeżdżę. Także proszę nie hejtować w komentarzach, dziękuję z góry. Dobra, wejdę pod wewnętrzny. O, że chamsko wszedł, dobra. Ty, ja tam nie wiem, przez kraksy nie spodobałem ko- kogoś. Dobra, trudno, jedziemy. Zostało mi, dobra, zero i pół tracimy do... Nie, zero i pół to jest do L M P dwa, dobra. Dobra, tu jeszcze nie wyjdziemy pod niego, kurde, już chciałem dive bomba zrobić. Dobra, o, wyjdziemy z trakcją lepszą. Po wewnętrzny zakręt. O, no zajebiście. No niestety dive bomb się nie udał. Jak to Daniel Ricciardo kiedyś robił w Formule jeden. Dive bomby. E, no dobra, no i co? No i... Jakbym miał stawiać jakiś top trzy na te Grand Prix Węgier, no to u mnie to by wyglądało chyba... O Jezu, oj, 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 no zajebiście to by wyglądało, no przecież... Dobra, to ogólnie tak. Ym, na pierwszym, dobra, dajmy, nie wiem, na pierwszym dajmy Piastriego, drugi Norris, trzeci Verstappen i, i tyle. Chyba że może jakiś jeszcze Merc się włączy. Jak ma padać i ma być zimno, to może jeszcze jakiś Mercedes na tym skorzysta, zobaczymy. No ale jak, jakbym miał stawiać, stawiać już jakieś podium, to już trudno, to pierwszy Piastri, drugi Norris, trzeci Verstappen i tyle, no. Tak trochę, tak trochę standardowo, mam wrażenie, w tym sezonie. Dobra, cyk.
I źle, no i super, w zakręt mi nie wyszedł. Ajajaj, R N T nie ma jaj, dobra. Nie no, przecież ja jestem ostatni w L M P dwa nawet, to przecież to jest... Poga- Dobra, zjedź, pojedźmy, pojedźmy na okrążenie i zakończmy to, bo to nie ma sensu. Full Racing wybiłem z jazdy. Także zobaczymy, jaki te, w Austin zajmuje miejsce zespół Kubicy. Eee, no i, no i się, no dobra. Nie ma sensu jechać tego wyścigu, wam powiem. Wiecie co, ja to pierdzielę. Ja nie chcę jechać tego wyścigu. Zakończmy go pozytywnym scenariuszem. Popra- poprawię swoją jazdę na najbliższe odcinki, przysięgam. Przypomniało mi się, że mam jeszcze save ze Spa, gdzie jestem, gdzie została mi dosłownie minuta wyścigu i prowadzę ten wyścig. Także tylko tam boty są ustawione nie na osiemdziesiąt dziewięć procent, tylko na osiemdziesiąt pięć procent? Jakoś tak to jest. E, co się stało? A, pit mam. A, no tak, dobra, bo ja... Bo ja zjechałem jeszcze na pit stop. Ja zjechałem na pit stop właśnie specjalnie, żeby zapisać sobie save'a. I mam, zobaczcie, jaką ja mam przewagę nad hypercarami. I właśnie też tutaj sobie ustawiłem mało paliwa. Ostatnie okrążenie. Chyba. A nie jeszcze. Albo jeszcze jedno z... Albo to jest ostatnie, albo oni już przejechali, tylko jeszcze muszę przejechać. Oj, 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 oj. Ty, dobra, bo się trochę... Dobra, bo ja zaraz nie dojadę <laughs> tego wyścigu. Także przynajmniej... <laughs> Nie, może nie dojechaliśmy wyścigu na Le Mans, ale dojedziemy przynajmniej jedno okrążenie na Spa. Dobra, dwanaście sekund nad Buemim z Toyoty. szesnaście nad Fuoco z Ferrari. Także ja tak poziom botu to osiem siedem. Może muszę ustawiać tak osiem sześć, osiem osiem maksymalnie. Bo na osiem dziewięć to one mnie zjadły trochę, nie? Mam wrażenie. Znaczy może nie aż tak, bo tam błąd zrobiłem swój, wiadomo. Może bym się bronił, ale no ja... O Jezu, ja, ja czułem, że to nie jest to, nie? Że to jeszcze nie jest aż, tak, aż taki poziom. Że jeszcze z... No właśnie widzicie, co ja robię. No ja pierdzielę, no ja to jestem geniuszem. Dobra, dojechaliśmy przynajmniej na Spa. Let's go! Także teraz to jest koniec tego odcinka. Słyszymy się w następnym odcinku, jak transmisja na żywo. Na razie i cześć!